Złota era internetu dobiega końca. Badania z 2024 roku wskazują, że prawie połowa ruchu w sieci to już nie prawdziwi ludzie, a ruch generowany przez zautomatyzowane programy i boty. Internet, który znaliśmy jeszcze kilka lat temu, był zupełnie innym miejscem niż ten, który mamy dzisiaj. Był to czas, kiedy internet był prawdziwie zdecentralizowany i pełen stron internetowych, fora dyskusyjne tętniły życiem, a ludzie chętnie dzielili się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami. To był czas, gdy internet służył przede wszystkim do łączenia ludzi i budowania społeczności. Niestety, w ciągu ostatniej dekady internet przeszedł głęboką transformację. Wyobraźcie sobie, że 43% całego ruchu w sieci jest generowane przez zaledwie 6 firm: Netflix, Google, Facebook, Amazon, Microsoft i Apple. Dzisiejsza sieć jest oparta o media społecznościowe i serwisy streamingowe. Ich platformy i usługi stały się bramami do internetu. Wyszukiwarki coraz częściej ulegają komercjalizacji. Ich skuteczność systematycznie spada, co sprawia, że korzystanie z nich staje się coraz bardziej frustrujące. Razem z Facebookiem uśmiercili niezależne strony. Algorytmy przejęły kontrolę nad treścią, a wszechobecne clickbaity, upadek dziennikarstwa, cenzura, coraz bardziej rozwinięta sztuczna inteligencja, deepfake'i, boty to tylko wierzchołek góry lodowej. Internet coraz bardziej oddala się od swojej pierwotnej wizji. Początki internetu sięgają lat 60. ubiegłego wieku, gdy Departament Obrony Stanów Zjednoczonych stworzył sieć komputerową ARPANET. Miała ona na celu zapewnienie łączności w przypadku ataku nuklearnego. Pierwsza eksperymentalna sieć ARPANET połączyła w 1969 roku cztery instytucje akademickie w USA. To był początek internetu. Przełomowym momentem był rok 1983, gdy ARPANET przeszedł na protokół TCP/IP, co umożliwiło łączenie różnych sieci w jedną globalną sieć. Kolejnym kamieniem milowym był rok 1989, kiedy to Tim Berners-Lee stworzył World Wide Web, system hipertekstowych dokumentów, które można było przeglądać za pomocą przeglądarki internetowej. To sprawiło, że internet stał się bardziej przystępny dla zwykłych użytkowników. W 1993 roku opracowano pierwszą przeglądarkę z graficznym interfejsem, Mosaic, a rok później pojawiły się pierwsze wyszukiwarki internetowe, takie jak Yahoo.
ułatwiający odnajdywanie informacji w sieci. Powstały pierwsze sklepy internetowe oraz serwisy aukcyjne. Internet stał się nie tylko narzędziem komunikacji i wymiany informacji, ale także platformą do prowadzenia biznesu. W tamtych latach entuzjazm związany z nowymi technologiami internetowymi doprowadził do powstania bańki internetowej, w której inwestorzy przeszacowywali wartość firm działających w sieci. Nierealistyczne oczekiwania co do przyszłych zysków spowodowały gwałtowny wzrost cen akcji spółek internetowych. Gdy bańka pękła, wielu inwestorów poniosło ogromne straty. Mimo to internet nadal dynamicznie się rozwijał. Do 2000 roku liczba użytkowników internetu na świecie przekroczyła 400 milionów. W tamtych latach ludzie coraz bardziej zachłystywali się internetem, który stał się prawdziwą sensacją, budząc ogromne emocje i entuzjazm wśród użytkowników. Społeczność zaczęła odkrywać wygodę zakupów online. Zachwyt internetem przejawiał się również w niespotykanym wcześniej dostępie do informacji i wiedzy. Ludzie z zapałem korzystali z komunikatorów, forów dyskusyjnych i stron internetowych. Platformy takie jak YouTube otworzyły nowe możliwości tworzenia i konsumowania treści wideo. W erze dzikiego internetu sieć była nieskrępowaną, wolną przestrzenią. Wtedy nie istniała cenzura, a użytkownicy mogli swobodnie wyrażać swoje myśli i idee. To był czas narodzin kultury internetowej, gdzie kreatywność i innowacyjność kwitły bez ograniczeń. Internet przyczynił się również do narodzin gigantów technologicznych, które zdominowały światowe rynki. Firmy takie jak Apple, Microsoft, Amazon, Google i Facebook osiągnęły wartości rynkowe mierzone setkami miliardów dolarów. Startupy, korzystając z łatwego dostępu do kapitału i globalnych rynków, były w stanie szybko rosnąć, przynosząc innowacyjne rozwiązania w różnych dziedzinach. Jednak ta rewolucja miała swoją cenę. Wraz z rosnącą popularnością portali społecznościowych coś zaczęło się zmieniać z biegiem lat. Komercjalizacja internetu wraz z rozwojem mediów społecznościowych i algorytmów sterujących treściami spowodowała, że pierwotna idea wolności i otwartości internetu została częściowo zatarta. W roku 1998 w garażu Susan Wojcicki, który stał się tymczasową siedzibą Google, dwaj doktoranci Larry Page i Sergey Brin opracowali algorytm PageRank. Od tego skromnego początku Google przekształciło się w jedną z największych firm technologicznych, odpowiadając dziś na ponad 8,5 miliarda zapytań dziennie i kontrolując około 90% wszystkich wyszukiwań online.
Dzięki innowacyjnym technologiom firma generuje roczne przychody sięgające 250 miliardów dolarów. Jednak coraz więcej użytkowników zauważa, że korzystanie z wyszukiwarek staje się coraz trudniejsze, a wyniki są coraz mniej satysfakcjonujące. Dlaczego wyszukiwarki, które kiedyś były pomocne, teraz sprawiają wrażenie, że są do niczego? Jednym z głównych czynników jest rosnąca komercjalizacja wyników wyszukiwania. Coraz więcej miejsca w wynikach wyszukiwarek zajmują reklamy i treści sponsorowane, wypierając organiczne wyniki. Użytkownicy skarżą się, że muszą przebijać się przez gąszcz płatnych treści, zanim dotrą do informacji, których faktycznie potrzebują. Kolejnym problemem jest fakt, że wiele stron internetowych i forów dyskusyjnych przeniosło się na zamknięte platformy, takie jak grupy na Facebooku czy serwery Discord. Treści zamieszczane w tych miejscach nie są indeksowane przez wyszukiwarki, co oznacza, że pozostają niedostępne dla osób spoza danej społeczności. W rezultacie, nawet jeśli poszukiwane informacje istnieją w sieci, Google może nie być w stanie ich znaleźć i dostarczyć użytkownikowi. W odpowiedzi na te problemy coraz więcej osób korzysta z alternatywnych sposobów wyszukiwania informacji, takich jak dodawanie Reddit czy forum do swoich zapytań, aby ominąć wyniki zoptymalizowane pod kątem SEO. Jeszcze kilka lat temu takie zabiegi nie były konieczne, a wyszukiwarka sama dostarczała trafne i wyczerpujące odpowiedzi. Dążąc do maksymalizacji zysków, wyszukiwarki stopniowo zmieniły sposób działania internetu. Algorytmy faworyzują duże komercyjne strony kosztem mniejszych niszowych forów, blogów i stron tworzonych przez pasjonatów. To sprawia, że wiele wartościowych treści jest spychanych w dół wyników wyszukiwania, utrudniając dostęp do nich. Wszystko to doprowadziło do zalewu niskiej jakości treści, które zajmują wysokie pozycje w wynikach wyszukiwania, istniejąc tylko po to, aby generować kliknięcia i zarabiać na reklamach. Dziennikarze, zmuszeni do nadążania za algorytmami i wymaganiami SEO, koncentrują się na tworzeniu treści masowych, zaprojektowanych tak, aby przyciągnąć jak najwięcej kliknięć. Clickbaitowe nagłówki i powierzchowne artykuły dominują, a wszystko to, by wygenerować jak największy ruch. W międzyczasie ludzie przenieśli swoją uwagę na platformy społecznościowe i streamingowe. Instagram i TikTok oferują szybkie, atrakcyjne wizualnie treści, które są łatwe do skonsumowania w krótkim czasie. Netflix i inne serwisy streamingowe dostarczają nieskończonej ilości wysokiej jakości rozrywki na żądanie. W świecie, gdzie czas jest najcenniejszym zasobem, tradycyjne strony internetowe przegrywają walkę o uwagę.
W ostatnim czasie popularność zdobywa teoria martwego internetu. Koncepcja ta sugeruje, że znaczna część aktywności w sieci nie jest już generowana przez ludzi, lecz przez boty i sztuczną inteligencję. Według zwolenników tej teorii autentyczna ludzka interakcja online drastycznie zmalała, a prawie połowa ruchu w sieci jest generowana przez boty. Jeden z użytkowników tego forum opisał ją tak. Internet wydaje się pusty i pozbawiony ludzi, pozbawiony treści. W porównaniu z rokiem, powiedzmy 2007, dzisiejszy internet jest całkowicie jałowy. Nie ma dokąd pójść i nie ma już nic do zrobienia, zobaczenia, przeczytania ani doświadczenia. Tak, internet może wydawać się gigantyczny, ale jest jak balon bez żadnej zawartości. Mniej więcej w 2016 lub na początku 2017 4chan był wypełniany postami przez kogoś lub przez coś. To nie był spam. Rozmowy z nim odbywały się w czasie rzeczywistym, w wielu wątkach jednocześnie. Jego angielski był gramatycznie poprawny, ale dziwny, podobnie jakby go używał jakiś Japończyk. Dziwne doświadczenie, czułem, że coś jest nie tak, choć nie było w tym złośliwości. Wypowiedzi były zawsze na temat, ale dziecinna forma kontrastowała z wiedzą osoby dorosłej. Teoria pustego internetu, choć kontrowersyjna i mająca zarówno zwolenników, jak i przeciwników, zwraca uwagę na istotny problem zalewu botów w sieci oraz masowego generowania treści przez sztuczną inteligencję. Rozwój sztucznej inteligencji będzie tylko napędzał to zjawisko. Już dziś internet jest pełen fałszywych kont społecznościowych, komentarzy, wpisów, które wykorzystywane są na przykład do szerzenia rosyjskiej propagandy. Wykorzystując armię botów, Rosja jest w stanie błyskawicznie rozpowszechniać fałszywe narracje, manipulować opinią publiczną. Boty te, często udające prawdziwych użytkowników, masowo powielają propagandowe treści. Partie i politycy coraz częściej sięgają po te technologie, aby wzmocnić swój przekaz, oddziaływać na sposób myślenia i dyskredytować przeciwników. Boty polityczne potrafią w krótkim czasie rozpowszechniać określone narracje, tworzyć iluzję masowego poparcia dla danej idei czy kandydata, a także zagłuszać niewygodne dyskusje. Szczególnie widoczne jest to podczas kampanii wyborczych, gdy armie botów zalewają media społecznościowe, wpływając na preferencje wyborców. W jednym kwartale Facebook rutynowo zawiesza prawie 3 miliardy fałszywych profili, co pokazuje ogromną skalę fałszywego ruchu generowanego na tej platformie. Przyszłość internetu jest niejasna i pełna botów oraz treści generowanej przez AI. Nadal spora jego część to wciąż ludzie. Co prawda internet jeszcze nie umarł, ale jest na drodze do tego smutnego momentu.